De Dieu, à vous. Réjouis-toi, Marie, toute aimée de Dieu. Réjouis-toi, Mère de Dieu. Merci pour le cri, on va baisser. Réjouis-toi, Marie, réjouis-toi, Marie, toute aimée de Dieu. Réjouis-toi, Mère de Dieu. Ensuite, l'Alléluia. Alléluia, oui. Alléluia, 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 Alléluia. Très bien. Alors, il y a la prière universelle. Par Marie du Sauveur. Chantons, toi notre mère, nous te prions. Toi qui portes la vie, toi qui portes la joie, toi qui touches l'esprit, toi qui touches la croix, toi Notre-Dame, nous te chantons. Toi Notre-Dame, nous te prions. Toi qui donnes l'espoir, toi qui gardes la foi, toi qui passes la mort, toi debout dans la joie. Toi Notre-Dame, nous te chantons. Toi Notre-Dame, nous te prions.
Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit.
Amen.
La grâce de Jésus notre Seigneur, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient toujours avec vous.
Et avec votre esprit.
Frères, Czekać.
A gdzie ty uciekasz? Fajny tu macie kącik.
Fajny, fajny. Też nektaryna.
No przyjdę zaraz, dziękuję bardzo.
A piwo mi się wyczyścić.
Dobry. Dobry. Krysiu.
Janek!
Co wy to robicie?
Szybko, szybko do tego. Czekaj, to ja wleję do jednego i to się roz, rozbije na dwa.
Smacznego.
No, dziękuję.
Do piwa się nie mówi smacznego, kolego. No Ewa musi...
To jest Coca-Cola widzę.
Nie wiem, to Janek bez. Janek nie wie.
Zdrowie wasze w gardło nawet.
Bo już dosłownie... Ale nie, tu jest, dobra jest, dobra, to jest dla Janka.
Tak?
Tak, tu jest szybko, Janek. Odkręcę.
Daj.
Odkręcę.
Takie kapselki mi się podobają. To można akurat...
Bo za chwilę będzie już... To mi odkręcaj.
Jest kapsel, który się... O.
Odkręcaj.
Odkręca, no.
Odkręcaj.
Piękna sprawa.
No ja już nie mam nic.
No były sobie krasnoludki właśnie, tak jak mówiłem. No i...
Janku, szybko, tu masz trochę lodu.
Dobrze, dziękuję.
Bo tu sobie po kosteczce każdy.